Witamy serdecznie. Dzisiaj prezentacja rowerów. Mamy tutaj Konę Coiler dwadzieścia cali z zamontowanym pakietem dwadzieścia S osiem P na ogniwach Sanyo G A. I mamy tutaj Sabvotona Mini dwadzieścia S, tak, on daje czterdzieści pięć amperów na zablokowanym sofcie i sześćdziesiąt na otwartym. No i mamy tutaj Carrerę bansheeX i Banshee jest też na skrzynce, na bomberze, na bardzo dobrym firmowym zawieszeniu. Z tyłu chyba jest Fox. Dzisiaj nie mamy gimbala, więc obraz trochę gorszy, ale rowery trochę fajniejsze za to. No zobaczcie, mamy tutaj mxusa sześć T, trzydzieści H, no i ten rower rozpędza się do pięćdziesięciu na godzinę. Bateria jest czternaście S, M G Volt Swift. Opony terenowe, nóweczki. Ogólnie rower w bardzo dobrym stanie, niezniszczony. Tak to wygląda. Kolorowy wyświetlacz L C D. Arek teraz pra-, patrzy i reguluje przerzutki. No i też takie trochę bardziej poważne sprzęty. Wreszcie jest chwila, żeby coś fajnego złożyć. To był wcześniej Mid-Drive T D S Z dwa, natomiast ten zestaw jest na tyle słabej mocy, że po prostu no, szybko opuścił ten rower. I zas-, została zastosowana skrzynka na czternaście S siedem P. Jest tutaj sterownik pod spodem, również w obudowie z karbonu. Obudowa jest, yy, ze sklejki, jeszcze tam do dokończenia trochę, trzeba delikatnie przygrzać ten karbon. A tu mamy Konę. Kona jest na mxusie trzy K Turbo.
Na testach.
Na testach przerzutki są. Jest wolnobieg D N P włożony w ramę. Blokady są tymczasowe, bo docelowe nie przyszły. Czekamy tutaj, na-, aż znajomi nam to wykonają. Blokady dedykowane, natomiast na razie jest po prostu wykorzystana blokada zwykła, podwójna. Będzie to szybko zmienione. Tu mamy chwilowo też prowizoryczną torebkę i stroimy tego Sabvotona. Zeszliśmy z czasem reakcji na manetkę do, e, do dziesięciu milisekund, także bardzo jest fajna reakcja. Delikatne odkręcenie gazu powoduje, że ten rower od razu staje dęba. Powiem Wam, że na tym Sabku Mini bardzo fajnie się z dołu śmiga. Hamulce H jest, tył jest mechaniczny. Podpiąłeś tam linkę z tyłu?
Tak, jak podpięta.
Podpiąłeś.
Niestety trzeba będzie zmienić do tego Q S-a, ze względu na to, że słabo hamuje. Ale na testy musi wystarczyć.
Ten jak się wczuł. <laughs> Fajnie, fajnie. Muszę uchwycić Jakuba, jak tu leci drugi raz. Carrera fajnie wyszła, ma fajną geometrię, taka jest zrywna, trzeba się do niej trochę przyzwyczaić.
No z tym zestawem będzie...
Tu też jest bomber, nie?
Tak.
Tak, też jest bomberek firmowy, tarcza dwieście trójka, piasta na łożyskach maszynowych. Także kawał solidnego sprzętu. I jak się tym śmiga, Kuba? Powiedz no coś ciekawego.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Generalnie no te czternaście S dają trochę większą prędkość, jest to odczuwalne, wiadomo, rower z pełnym zawieszeniem, no to i komfort jazdy inny, fajnie się kładzie, fajnie wybiera nierówności. Myślę, że no, ktoś będzie miał frajdę. Generalnie. Najpierw ja, bo, a potem zobaczymy.
Tak, dokładnie. Najpierw my chwilę potestujemy. No ale ogólnie to trochę było pracy przy nich.
Patrzę trochę, czy się grzeją hamulce, bo tak trochę odkręciłem manetę po hamowaniu.
Tu jest sto osiemdziesiąt z przodu.
No,
Także trochę mniejsza tarcza niż te nasze dwieście trójki.
ale
Powinna się trochę ułożyć, nie? Bo tam coś wiem, że było przy nich robione. Bomber fajny, bo nie puszcza powietrza. On jest... Nie ma porysowanych goleni, także to jest spoko. Jest na twardo dosyć zestrojony.
no, no,
Patrz. <laughs> Śmiga konisko.
dajemy radę.
Także cóż, działamy dalej. Teraz wychodzą dwa takie fule. No cóż, powoli nam się udało wreszcie dopiąć jakiś temat z tymi skrzynkami, więc coś się, się ruszy w tym temacie, bo było, było dość trudno to ze sklejki robić. Poprzedni wykonawca wyjechał niestety za granicę. Finalnie, także, także te skrzynki co zrobił, to zrobił i po prostu dał dyla. Także szukamy, szukaliśmy długo kogoś innego, kto by to robił akurat ze sklejki. No i są dwa tematy, albo będziemy robić z włókna szklanego, albo właśnie skrzynki będą ze sklejki. No i tyle. Cóż, śmigamy dalej, kończymy następne konstrukcje. Akumulatory tam zaraz wychodzą, kolejne do, do klientów. Zrobiliśmy do Bafanga B B S H D, może jakieś fajne fotki na Facebooku będą.
No, kolejna ukraińska rama.
Tak, no i kolejny, kolejny elek do nas przyszedł. Dzisiaj taki duży, tam na trzysta ogniwek, z Q S M dwieście pięć będziemy na Sapku sto pięćdziesiąt to robić. Jest już drugi Q S, do którego tam montujemy akumulator. Fajna miękka ta Kona, widać jak zawieszenie pracuje. Także też taka, trochę jak Cube wyszła, nie?
Będziemy latać, no.
Ona jest trochę na pewno twardsza, ale pracuje fajnie.
No.
Także to jest Kona. Kona ma, Kona ma fajny wahacz.
Dawaj, Jarek, zmiana. Jesteś za gruby na ten sprzęt.
Ja się wypraszam.
Czas prawdziwego.
Teraz ja się karnę. Trzymaj Kuba, przejmuj tutaj.
A kto będzie trzymał to? Dobra, ja sobie to podeprę tyłkiem.
Tylko nie rozwal mi telefonu.
Musimy napoić naszego robaczka. Niestety nie wytrzymał do filmów.
A Michała porwało. Z której strony on nadjedzie? To jest pytanie.
Jedzie. Szalony.
Dawaj przez płot.
Hamuje dobrze ta Carrera, powiem ci, jak
No mówię, ja też parę razy ostro zahamowałem i pocieszny rower.
tamten bombek to jest widać, że bardzo miękki.
Na teren jak znalazł.
Będziemy skakać, będziemy nagrywać.
Kona jest nasza, także możemy ją trochę pokatować. Carrera na razie też jest nasza, ale Carrery katować raczej nie będziemy. Kona jest taka typowa do... Też fajnie to ten zawias pracuje. Powiem ci, że bardzo fajnie mięciutko się jeździ. Trochę mu utwardził jeszcze sprężynę. Ale tak to jest super.
Dobra, kończymy.
Cześć, trzymajcie się i wbijajcie do naszego sklepu tam na M G Volt. Jak chcecie jakąś konwersję, to zapraszamy.
Hm.